Ej, chyba mam...
Cegły wyskakują, kamienie, może tam po prostu coś stało i było zburzone.
Ja tu przyjechałem pomiędzy wojny, kurno, ja składam reklamację, oficjalne zażalenie. Ja tu po polskie monety chłopie przyjechałem.
To jest chyba krzyżacka moneta.
A idź pan! Pokaż.
Ale dzisiaj wyrośliśmy jak grzyby po deszczu. No. Jest nas trochę. A jest z nami jeszcze dzisiaj Łukasz. Więc y, tym bardziej gościnnie. Chciał, jest załatwione. Więc dzisiaj mamy ogromną połać w pola do przejścia. Mówi się, że tutaj wyszła kiedyś klamra krzyżacka. Czy to prawda? Zawsze odrobinie mi tu jest prawdy. Cząstka, więc zobaczymy. Więc działamy. Nie przeciągam. Do zobaczenia za chwilę. Pa. Ej, chyba mam... Co to jest? Co to, co to, co to, co to, co to, co to? Fragment? E, chyba aluminium. Wydaje mi się. Tak, bo tu biło dosyć na wysoko, a nie wygląda na sreberko, aż mnie zdziwiło. Ale coś jest. Z numerem dziewięć. Proszę bardzo. Wiecie, to jest intrygujące. Blaszka. Bez oznaczników. Bez niczego, aluminiowa. Już myślałem, że to jakiś jest moneta w pierwszym momencie, ale nie. Ale że co? Coś pozamiatał?
Fajne, bo jest Weimar.
No. Patrz no, kurczę. Ty żeś się nakopał.
Kurczę, musiałem się przestawić. Ale tu jest mięciutko.
<laughs> No właśnie widzę. Pięknie.
Zobacz, jak głęboko sięga, nie?
Pokaż. O, no jo, dziesięć femisi.
Andrzej, staraj się bardziej. Ty, gdzie on jest?
Myślałem, że papierosy będziesz.
A.
Andrzej w dole jest.
Staraj się bardziej!
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness.
Ty, no ale to jest ewidentnie guzik ozdobny.
To jest dziwne trochę. Hmm?
No taki, ale to od środka jest bicie, nie?
No dziwne, nie? Zawsze jest na zewnątrz.
Tu jest gładki. I tam to matrycę mówiłeś, tak?
No, no i wszystko jest tak jak się zaczyna budynek, w linii prostej.
Ale to mówiłeś, że tam też trochę gruzu jest, nie?
Jest gruzu, bo, bo czuć jak kopiesz, to cegły wyskakują, kamienie, może tam po prostu coś stało i było zburzone. Bo jest bardzo dużo talerzy natłuczonych, powyrzucanych.
To jest prawdopodobnie albo jest po pożarze.
Al, albo... No.
Wszystko było z rzut, rzutowisko robione, bo też, też rzutowisko znalazłem tam jeszcze w parku głęboko, nie?
Może... Patryk, może tam by było warto, bo to nigdy nie wiadomo, co tam się...
<laughs> Zapłaczę się.
A gdzie jest Łuki? A tam widzę, dobra.
Zobaczcie. Sreberko, tysiąc siedemset sześćdziesiąty drugi rok.
Drugi chyba, tak?
Tak, solid.
Drugi, no.
Ale piękny.
Czyli typowy Prusak.
No, ale, ale w jakim stanie zachowanym. Fantastyczny. No, gratulacje. Ja wiecie co, przyjechaliśmy Roberta samochodem, więc ja wracam piechotą. Niech sobie sam wraca. <laughs> Dobra, pozazdrościłem i dalej będę zazdrościł. A ja mam, nie wiem, co ty, czy to, czy to jest guzik? Wygląda być, no tak, ale aż taki? Niewiarygodne. Trudno, trudno będzie ten opisać, ale okrągłość wygląda na guzikowa, ale też, aż, aż taka to nie sądzę. Dobra. Emocje były przez moment. Taki mały... Nie, no po prostu nie wierzę. Ale dziękuję, przynajmniej zagadka jest rozwiązana, <laughs> Łukasz. Łukasz, skoro tam nic nie masz, zapraszam cię tutaj. Tu są stanowiska specjalnie dedykowane dla nas. <laughs>
Ale jak będę wracał samochodem, to chcę wracać sam, bez pasażerów na gapę, panie.
Jest parę osób, które nie mają akurat biletu, ale reszta wykupiła dawno, dawno temu. Cmentarz. Tak teraz na poważnie. Stary cmentarz. Tyle zostało po ewangelickiej z tego miejsca. O, bynajmniej jest posprzątane.
Co ty dajesz? To są te.
Znowu, nie? Znowu. Jeden i drugi. Teraz co, teraz będziecie się popisywać?
Czemu?
To, co znajdujecie?
Panie, to jest moja, to jest moja pierwsza moneta na tym polu i nie dość, że ja mam tego u siebie Po dziurki w nosie.
Ten, który ma nosa? Ale w takim stanie? Też.
No, bo to tamte lata, nie?
No.
Ja tu przyjechałem, pan nawet ma jeszcze zachowany pięknie ten.
Tak, wyżywienie, no.
E, ja tu przyjechałem po międzywojnie, kurno, ja składam reklamację, oficjalne zażalenie.
Kop głębiej. <laughs>
No, ale ładna.
Piękna jest, no.
Błyszczy się jak... Nie wiem, czy to kamera twoja uchwyci.
Pewnie tak. Mam nadzieję. Jak nie, zażalenia do mnie. Albo do, do GoPro. <laughs> Czuję się trochę jak taka piłeczka. Od jednego się odbijam do drugiego. <laughs> Teraz idę do Marka. Marku, co ty tam znalazłeś, mówiłeś? Proszę powiedz.
Takie coś.
O! Pięć peningów.
Dokładnie.
Wow, i to jest pruskie.
Ruskie.
Fantastycznie. Gratulacje. Ojej.
To jest super. Normalnie takie rzeczy wychodzą, to... Słuchaj, znalazłem łuseczkę i, i Robert mówi, że to może być od jakiegoś odpalania ładunku.
No. Proszę bardzo.
Zobacz sobie denko.
Tak. Aha.
Kotwica.
Dokładnie, G E.
No.
No ja chyba dzisiaj nie mam aż tyle szczęścia, nie? Na razie.
Nie masz, nie masz czasu na razie kopać.
Eee. Nie! Łukasz! Padniesz! Bo ja już to zrobiłem! Słuchajcie. To jest chyba krzyżacka moneta. Ale mam ciary. Woo! Nie! <laughs> To jest to! Słuchajcie. A, to jest chyba to! <laughs> Co za piękne! Ty! Je...
Byłem tutaj, dziesięć metrów obok.
Piękna sprawa! <laughs> Nie! Ja pikole! Ale mam normalnie, aż mi się zaczęły ręce już dopiero trzęść. <laughs> Uuu! A, nie!
Jeszcze nie chcę widzieć, jeszcze nie chcę widzieć.
Ja pierdzielę. Uuu.
A idź pan!
To jest kuźwa to! Ja pierdzielę, słuchajcie, czat! No nie! Nie wierzę!
Ja! Jaki gościu, nie?
Nie wierzę, no!
Ja obok tu... Królestwo Polskie rządzi.
No!
Srebro. To średniowiecze.
Uuu, średniowiecze to jest, no. Ale dopiero mi zaczęło dochodzić do mnie.
Jaki stan!
Ja pierdzielę! Marek!
Ja!
Mam coś wziąć na, najpierw na uspokojenie.
Tak.
Tak, weź ewidentnie.
Co za gościu, weź, weź, idź stąd, idź, idź, już idź.
Ja pierdzielę. Ja pierdzielę.
O Jezu, aż po prostu nie.
Nie mów.
Dopiero doszło do mnie po jakichś kilkunastu sekundach.
Sreberko.
No co za gościu.
No. Uuu.
To już nie mamy co szukać.
Już jedziemy do domu, ten zamierz wszystkich pod dywan, po prostu tak.
Jest. O, fantastycznie. On normalnie...
August trzeci.
Zobacz, mi się ręce trzęsą. Nie wiem, jeszcze nie wiem, jeszcze nie sprawdziłem. Oż mi się...
tysiąc osiemset trzy. Gdzie, co?
Nie.
Na pewno nie tysiąc osiemset.
Nie.
Nie, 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 nie.
Dobra, bez przewijania.
tysiąc sześćset.
Maksymalnie tysiąc sześćset pięćdziesiąt.
Uh.
Co za gościu.
No. Dobra.
Jaki hammer.
No. <laughs> Robert właśnie idzie.
Ja.
Robercik! Dawaj!
Nie, bierz, nie wiem, leki uspokajające.
Jest moje. E, Łukasz, dziesięć metrów ode mnie. To jest mój obszar pracy. Z daleka. <laughs>
Ja przekupię, ja mogę.
Kobiety mają pierwszeństwo. <laughs> Fantastyczne, słuchajcie. Mm, kocham ten sport, tę pasję.
To tu gdzieś, tak? Oczywiście.
Tam! Tam! Już poszedłem po Łukaszu posprzątać, nie? <laughs>
Ja szłem dziesięć metrów dalej, nie posprzątać po nim, tylko ja szłem tam przy obrzeżu bardziej.
Marek znalazł żołnierzyka ołowianego.
Ja muszę męża zmienić.
Właśnie, szczoteczka.
Jaki ładny.
Piękny.
Gdzie ty? Marek, tam jesteś.
Tam gdzie leży sprzęt.
Bez głowy. Jeździć, jeździec bez głowy.
Szkoda. Poszu- poszukam głowy.
<laughs>
Doklei się. To monetkę można dokleić.
Fajnie. To monetę dokleję. Pasuje, Marek?
Jeździć bez głowy.
Co za jaja.
Takie rzeczy tutaj wychodzą.
No. I to jest, i tu jest cmentarz ewangelicki. Dawny. Gratulacje.
Dzięki.
Przyznaj się.
Cesarstwo niemieckie.
Kolejna monetka.
dziesięć feningów.
Pięknie. Ej, tu wychodzą fajne monetki.
Ale tu są niemieckie. Ja tu po polskie monety chłopie przyjechałem.
To zabiorę cię tam jeszcze w tamtą część. <laughs> Następnym razem.
Masakra.
Jutro możemy iść.
To mnie w Szczecinie jeży tak.
No tutaj tego nie ma na tyle, nie?
No jak to nie?
Znaczy no tyle, żebyśmy, wiesz, żebyś tak jak ty sypiesz jak ziarnem na polu.
No.
<laughs>
Nie ja cię kręcę.
Fajnie. Wszyscy idą ostro po tym moim tym hamerku. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Skrupulatnie przeszukuję właśnie ten teren drogi krajowej dziewięćdziesiąt jeden. A ja się biorę dalej za robotę. Jakiś dziwny stop. Niby nieurwane. W kolor bijący. Nie wiem. A Łukasz ma coś.
Tu jeden, tam drugi.
Co, obuzie?
Tu jeden, a tam drugi.
Sreberko.
Pierścionek znalazłeś,
Nie.
A nie, to, to ja.
Marek. Aha, to Łukasz.
Tu poszło
Tylko czy to nie jest miecz? Srebro.
Ehe.
Srebro.
zielona patynka, sreberko.
Marek. Sylwerka.
Widzisz? Tu trzeba chodzić.
Też coś.
Słuchaj, tutaj co przyjadą pługami, to można chodzić.
Tak.
Bo to tyle rzeczy po prostu.
Tu ma pierścionek Łukasz.
Taki guzik znalazłem.
Marek.
Z trąbką pocztowca jakiegoś.
Ej. Tak, tak, listonosz, no.
O, no.
I to wszystko w tamtym zakresie.
Tak, tak.
No do przeczyszczenia, ale sreberko.
No pięknie.
Delikatnie przeczyścić.
Może,
Marku, co to masz? Mogę?
Ja mam miedziany śrub ten.
może się po prostu... I, i co, w, cy, w, w cytrynkę to szkoda, nie włożyć?
Ty, ale też jest S K.
Jest tam S K?
Tam jest S K.
Tak?
Tam jest S K.
Szeląg?
Na to wychodzi, że tak.
No szczoteczkę delikatną.
No.
No bo teraz wysycha.
Rzuciła mi się...
Też znalazłeś. Marek.
No nie mów, że jeszcze to ten sam rok.
Nie wiem, S K jest.
I numer seryjny się zgadza. <laughs>
Widzisz?
Kurde, no trzeba to podczyścić czymś.
Kurde.
Kiedyś miałem tak.
Ewidentnie to jest ten. S K.
Czyli sakiewka.
Czyli sakiewka.
No jak nic, jak z sakiewki wypadło.
Czyli super. S jak super.
No.
Kurde,
Łukasz, wracaj tam. Kuźwa się szukałem tego sygnału.
A idź pan! Pokaż. Kolejna.
Chyba tak.
A. Jaki many.
No man, no, no, no. Kuźwa, ile ja się go tu naszukałem.
Idę stąd. Idę, idę do auta. Chowam wykrywacz.
Masz drugiego?
Tak. O matko.
O kurde, no widzisz, zobacz.
Uuu.
Kurde, normalnie.
Ten dzień jest mój.
No, no nie no.
Jak nic.
Bezwarunkowo.
No dzisiaj...
Ja pierdzielę.
Ale patrz, tam, tu i tam.
Dokładnie, tu musi być jakieś skupisko takich właśnie rzeczy.
Ale tam. Tu musi być. Mówię i, i to po prostu to będą co roku wychodziły.
O rany.
Bo to nie ma cudu.
Tak.
Pokaż, mogę?
Tu musiał być szlak handlowy jak nic.
Mogę dotknąć?
Proszę.
Mogę dotknąć.
Może była jakaś komora celna albo coś, nie?
Dokładnie. O.
No kurwa, to już jest grubo, nie?
Jest to definitywnie. Łukasz, czy ja mogę prosić o ciebie psikacz?
Nie dawaj mu, nie!
Idę. Proszę, wybacz no.
Wody sobie przynieś.
To sobie kup, nie? Chodź, Łukaszu, do mnie, no. Przytul się, chodź, przytulę cię tutaj tego. Ale no co ja poradzę, no. Trafił się, no znowu. Przez przypadek. O ja jego.
Na ślinę albo pod język i przeżuj.
I połknij. A ten już jest...
Ale jest jakiś inny.
Jest, no... Jest inny ewidentnie.
O, cię kręcę.
To, to już ma jakąś dziwną panierę taką.
No, już jest ten, spróbuję go tam oczyścić. Yy. No i ręce mi się...
A na ile bije? Pokaż.
On był bardzo tak...
No nie da się ominąć.
No nie da się! A nie mogę go namierzyć! Macie już dość? Bo my też. Eee, kończymy. Czas na podsumowanie. Czas start. Dobra, nie ma podsumowania, jest monetka. <laughs> Ten biedny Łukasz nam się dzisiaj po prostu zapłacze. Co tu jest? P V C?
Tak.
Ojej. Przecież on się dzisiaj nie nadaje do niczego, Łukasz już. Fantastyczna moneta. Kolejna. tysiąc sześćset sześćdziesiąt dziewięć. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Na Facebooku.
Otwarsko.
Monetka meklemburska. Naprawdę, naprawdę super trafienie.
No to co? Kuba ma premierę. Łukasz ogląda.
Tak jest, obo obowiązkowo.
Robert... Obowiązkowo. Robert opróżnia. Jeżeli chodzi o fanty. Zacznijmy od gościa, nie? Znaczy nie, przepraszam.
Siedem.
Od, zaczniemy od kobiety.
Od ósmej.
Asia. Od ósmej trzydzieści.
Na szczęście.
Tu są kobiety wszystkie fanty.
Tu proszę. I guzik też pierwszy.
Właśnie. Asia ma guzik.
A to jest dławik od bagnetu. To, to jest znalezione tam właśnie,
Potem
Klamerka Asi.
gdzie ten Andrzej znalazł, nie?
wyrzuciłam.
Podkowa na szczęście.
Tak.
Mamy oczywiście pierścień. I to, co jest najlepsze, Asia została z nami do samego końca.
Tak. Jeszcze bym mogła dopiero zacząć.
A sprzęt mój przyjechał.
Ona jeszcze ma energię.
Drugi Mętek.
No a jak?
Kuba został nurkiem. Gratulacje, Kuba. Ja w przyszłym roku będę. Co u mnie? U mnie to co widać, no szału nie ma.
Przepraszam.
Po co ty przyjechałeś? Po polskie tematy, nie?
Tak.
Ale masz akcent.
Mam jeden polski akcent. Najfajniejszy chyba.
Cały masz.
<laughs> Potrójnie, nie cały, tutaj jest końcówkę wsadziłem, bo
Najlepsze jest to, że pasuje.
na wcisk. Potrójnie strzelona polska łuska.
No.
I czubeczek znalazłem niedaleko obok, zobacz sobie.
Norblin. F B Radom.
Wsadzimy myk jak nowe. <laughs> Dwa mauzerki, dziesięć fenoli, pięć złoto Weimaru, guziczek.
Ale to u ciebie już.
Sam syf.
Dobra, yy, ale że co, że zostałem tylko ja. Nie, Robert, przepraszam, Robert.
No teraz idziemy do marketu, do oszołów.
Tak, do oszo- o, oszołomów. Dobra.
Co to mamy? Zacznijmy może od tych fajnych monetek, od solidów.
Tak.
Jeden solid,
Które widzieliście?
drugi solid. O, w, ten, w tą mańkę. Takie znaczki są fajne, numerowane. Nie wiem, tu jest pięćdziesiąt cztery, a tu jest pięćdziesiąt osiem bodajże, jeśli dobrze widzę. Guzik, groch, Wehrmacht. Takie coś, prawdopodobnie jakaś obrączka, ale jest strasznie, z-, strasznie zżarta przez ząb czasu.
Mhm.
No prawdopodobnie tak. Jakiś słabszy materiał, nie? Musiał być. To jest raczej obrączka, taka ładnie zrobiona. A, jeszcze takie coś znalazłem.
A właśnie, fantastyczna rzecz.
O właśnie. Słuchajcie, bo to musimy odczytać, bo w ogóle to są napisy. Widzisz? Widzisz?
Czy widać?
Trzeba to oczyścić. Masz jakąś szczoteczkę?
Mam.
To zaraz będziemy to czyścić.
Tam jest, będzie ten.
To na pewno było coś na zapinkę, nie?
Tak.
Jeszcze są ślady z zapinki, nawet chyba jest cała.
Już sprawdzę.
Tak, tu jest cała jeszcze chyba mi się wydaje. Tu jeszcze jest igła. Zaraz będziemy to czyścić.
To zaraz sprawdzimy. Skoro Robert czyści, to teraz... Znaczy ja skromnie tylko, nie? Pojadę. Bo szału też u mnie nie było. Zapięcie jakieś... E, zapięcie, przepraszam, zębatka od jakiegoś pewnie z zegara. Guzik sygnowany. E, wydaje nam się, że tam coś jest, ale to trzeba będzie bardziej oczyścić. Płaski, prosty, zwykły. E, fragmenty
Piszę, ja nie pamiętam, znaczy nic nie widzę.
łyżek. Jeden, drugi, trzeci. E, oczywiście, słuchajcie.
Nie wiem. Ja nie widzę.
A, Zygmunt August. Mi się trafiło.
Obojętnie jakby się starał i tak nic nie będę widział.
No tak, przez przypadek chyba. Tutaj tak samo, czyli dwie monetki. Fantastyczna rzecz. Bardzo się cieszę. Było warto. To co? Żegnamy się z wami. Jutro gdzie?
Albo Bydgoszcz.
Albo Bydgoszcz.
Bydgoszcz.
Albo pole. <laughs> Albo pole. Do zobaczenia. Robert kopie. Jeszcze nadal. Trzymajcie się. Miłego dzionka, popołudnia.
Buzi, buzi.
Buzi, buzi. Pa. Cześć.